A tutaj masz tą wiertarkę na mojej tokarce. To ci pokażę, tak. Walizka jest 58 na 80. Kawał, jak to się mówi. Kurde. Gada. Czekaj, co tutaj jest. Na 25 wysoka walizka. Już ci pokazuję. Sprzęta w środku. Walizka nawet fajna. Tak się prezentuje sprzęt. Nówka sztuka. To jest Rotabroach Element 100. Wiertarka jest robiona w Niemczech, w tym w Anglii. Angielskiej produkcji. Tu, jak ci mówiłem, tu jest zmiana biegów na przełożeniach. Teraz wyłączyło się, dobra. Tu masz drugą regulację, masz do obrotów na silniku krokowym, czy jak to tam jest zrobione. Zmieniasz sobie obroty. Gdzieś miałem instrukcję, mam w domu, jakie ono obroty ma. A, tą wiertarką można gwintować, bo jest gotowa do gwintowania. Zaraz ją wyciągnę, to ci pokażę co i jak. Tu od razu jak brałem wiertarkę, to wziąłem sobie wiertła. Wiertła te trepanacyjne, gdzieś tu miałem, tu nie mam właśnie tych zwykłych, co są, a te tutaj są właśnie z tym. Te są z węglikiem spiekanym, z końcówkami. Także można wiercić hardox, wszystko widzisz, tutaj są wstawiane te z węglika końcówki, spieki. Także zajebisty sprzęt. Robiłem takimi wiertłami z gościami, montowałem balkony. Dźwigiem im podnosiłem i oni właśnie tym wiercili. To normalnie te wiertła mieli końcówkę do wkrętarki Milwaukee i wkrętareczką Milwaukee sobie normalnie robił tymi wiertłami szesnastką. Wiercił, rozwiercał otwory, jak otwór gdzieś na pół nie pasował, to tym sobie rozwiercał bez pierdzielenia. Wkrętareczka spokojnie ciągła bez problemu. Zaraz tutaj ci podłączę, pokażę ci, jak to chodzi. Wtyczka jest akurat polska u nas chyba tutaj, zaraz zobaczę. Tak jak mówiłem, tutaj wtyczka jest normalna nasza polska, także nic nie trzeba przerabiać. Ale tu wyciągnę wiertarkę całkiem do góry, to ci pokażę. Teraz tak, tu z przodu mamy osłonę. Jak wiercisz, to sobie opuszczasz. Już fajnie opada. Już nie wiem, czy mogę to ściągnąć. Zobaczę, ściągnę, żeby tam jakieś kulki się nie wysypały. Ja ci pokażę resztę.
Osłonę sobie tutaj ściągamy, mamy takie wgłębienia, są na ten. Tu są kulki zablokowane, żeby nie wyleciały. Teraz ci zmierzę tutaj, jaką ma wysokość posuwu. Tutaj mamy 32, zaraz to wysunę do góry. Tam było 32, a tutaj mamy 58,5. 58. Teraz tak, wiertarka ma lewe i prawe obroty. Tu masz guzik, wciskasz guzik, wyciągasz i montujesz sobie z drugiej strony. O, ciach. I już możesz operować wiertarką z lewej strony. O, przełożymy z powrotem. Tutaj masz na tym, na duży imbus. Montujesz. Wiertareczka działa. Fajne łoże, dość sztywne, nie ma żadnych luzów. Nie takie jak jakieś padaki te chińskie, co tam oglądałem, to w ogóle lata we wszystkie strony. Teraz ci pokażę tutaj na dole, co się dzieje. Teraz tak, co tutaj mi się jeszcze podoba. Z tymi wiertłami przyszły dwa trzpienie. Jeden do mniejszych wierteł. Ma ściętą jedną ściankę, żeby olej ładnie po niej spływał. Grubszy trzpień do grubszego wiertła ma, widzisz, nacięty ładnie rowek do oleju. Gdzie go tutaj widać? No widać, jest rowek tu nacięty. Teraz tu w zestawie z wiertarką, co przychodzi. Końcówka do wiercenia. Zaraz zobaczę, który to jest. Teraz tak, końcówka do wiertarki przychodzi do zwykłych wierteł. Tu można wsadzić wiertło M16. Tutaj masz od 3 mm do 16, B16. Stożek jest MT3, bo tutaj mam akurat tuleje redukcyjne z AliExpress za chyba 10 euro. Zajebiste tuleje, wszystko są ładnie wyszlifowane, cieśniutkie. Ta jest MT3 z MT3 w środku na MT4. Akurat mi pasuje do tokarki tu. I co? Uchwyt na wierta, trepanacyjne. Teraz co tu jest fajne? Mamy trzpień. Tutaj jest właśnie też ścięty, ale to jest trzpień podwójny. Widzisz, jest do długich wierteł i do krótkich. Bardzo fajnie jest to skompletowane. Widzisz, dwa trzpienie są. Tu jest mały stożek, tu jest grubszy stożek do większych wierteł. Tu widzisz, o, elegancko się schodzi do kupy. I mamy dłuższy do długich wierteł. Nie wiem, czy akurat do tych, no do tych jest za długi, ale tu można kupić wiertła sobie do 100 mm długości, także ten będzie akurat stożek do tego, nie? 10 cm tu wystaje, prawie 12. Także elegancko. Co tu mamy? Mamy klin do wybijania. Mamy tego imbusa. Muszę włączyć magnes.
Magnes włączamy w taki sposób, że ją załączamy. I to wszystko. I teraz tutaj jest fajna sprawa, którego większość wiertarek tego nie ma. Odkręcamy sobie imbusem. Już wiertarka się rusza, luzuje się. I teraz możemy sobie wiertarkę bez magnesu możemy sobie ustawić. Nie wiem, czy się przesuwa, czy nie. Do przodu, do tyłu ma posuw tylko kilka milimetrów, ale za to na boki prawie o 45 stopni się przesuwa. Także jak mamy gdzieś do wiercenia jakąś szynę czy coś i gdzieś w rogu musimy dojść, to spokojnie można sobie wiertarką przekręcić. Tutaj imbusem blokujemy i wiertarka się nie ruszy. Co tu jest fajne? Ten magnes tutaj ma 20 tysięcy newtonów docisku. W komplecie masz, przychodzą ci właśnie uszy do paska, elegancki pasek z grzechotką do zapinania w koło jakiejś szyny, jak do góry nogami, okularki. No i tutaj masz ten imbus do tego, clean, imbus do wierteł, przykręcania. Tutaj co jest dobre, są właśnie te kołki są wkręcone na, są dziesiątki na szóstkę. Ja miałem wiertarkę wcześniej, to były na ósemkę. To były dość małe, liche. No i tutaj klucz, wężyk nasz do zbiorniczka. Fajne co jest zrobione, że zbiorniczek jest zrobiony razem na wiertarce, jest przykręcony, nie jakieś tam chińskie przykładane. Tutaj się zakłada, no wiadomo, końcówkę. No i tyle. No i walicha jest wielka, kurwa, strasznie wielka, no ale coś za coś, dobry sprzęt, no to musi być mocny. Tu miałem jeszcze wam odpalić. Ach, i najważniejsze zapomniałem. Wiertarkę masz z funkcją gwintowania. Tutaj masz skalę mocy, którą ją odpalimy, tylko muszę tutaj bieg zapiąć, żebym sobie zaraz bałaganu nie zrobił. No kurde, strasznie wolny telefon. Teraz tu mamy biegi 1, 2, z drugiej strony 3, 4. Tutaj mamy pokazane przełożenia. Może złap tą ostrość. Tu mamy pokazane przełożenia. No i do tego jest tutaj regulacja tych obrotów. Tam jak do domu pójdę jeszcze, to wyszukam książkę i tam z książki pokażę co tam tego. Obroty mamy od 45 do 700, 2000 watów.
Magnet holding force, no to mamy moc magnesu 20 tysięcy newtonów. Wciąga mniej niż 20 amperów prądu. Waga 27,3 kg. No to pewnie z 30 waży z tą walizką, bo sama walizka za 3 kg. No i teraz wam tu pokażę, jak się włączy. Widzicie, tutaj pokazuje, jakie ma obciążenie. Tutaj już mamy, żeby przykładowo jest za dużo, a jak przekroczy, to się sama wyłączy. Tak jak powiedzmy, że jak gwintujemy, dojdzie do pewnego momentu i się wyłączy. Wtedy włączamy sobie lewe obroty i wiertarka normalnie wraca, nie? No i tyle z tego wszystkiego. Teraz mogę powiedzieć, pozdro majstry. Ktoś tu musi kurwa pochować.